Szanowni Państwo, środki Livos do pielęgnacji mebli naturalnych są to najwyższej jakości produkty, które sprawdzają się przez kilkadziesiąt lat. Ponieważ Livos jest jako pierwszy wytwórca produktów olejowych do naturalnego drewna, posiada w tym względzie najdłuższe doświadczenie, nie tylko w Europie, ale i na świecie. I temu doświadczeniu możecie Państwo powierzyć swoje meble wymagające terapii. My jako dystrybutor i przedstawiciel Livos w Polsce, firma Z W Interbor, odpowiednio te produkty dobieramy. Filmy będą rozdzielone na dwa tematy: pielęgnacja i konserwacja mebli oraz pielęgnacja podłóg i schodów. I tak zaczniemy od mebli. Sprzątamy meble na sucho, jeśli chodzi o zakurzenie. Później następnie, jeśli jest taka potrzeba, to sprzątamy wilgotnym, widzimy.